Siemano, pogorszyła się trochę pogoda, więc to jest idealna pora, aby pojechać na enduro. Także jestem dzisiaj na Obornikach po ponad miesięcznej przerwie i będzie się działo. Subik, łapka, dzwoneczek, zapraszam na mojego Insta i TikToka, no i lecimy. Nie. No to zaczynam przygodę z Obornikami po miesiącu przerwy.
No tak na dobry początek dostaliście wszystkie gleby z dzisiejszego dnia, a teraz lecimy do lasu. Najpierw fajne hopki po drodze i lecimy w las. Jesteśmy w lesie i już widać pierwsze górki treningowe. Oczywiście zjeżdżamy. Będę musiał się przeprawić przez błoto i podjazd. Na dwójeczce lekki skręt i przez drzewko. I co? Pierwszy podjazd musiała być gleba. Podnosimy, jakby nic się nie stało. I jedziemy dalej. Było pod górkę, to teraz w dół. Na hamulcu. Znowu przez błoto. Trochę za dużo gazu. Prawie wyleciałem w drzewo, ale jakoś z tego wyszedłem. Pod górkę i znowu w dół. Znowu błotko. Teraz wybiorę sobie inną trasę. Poszło gładziutko na dwójeczce. Otwarty gaz. No to teraz tutaj się kłania piątka w zawodach enduro. Pierwsza piątka w Polsce w zawodach enduro. Mój wuja Bartek. I teraz ja cisnę. Jakaś tam mała górka, dwójka i odkręcona.
No to teraz robię sobie takie ćwiczenie, że jestem obrócony tak, muszę zrobić 90 stopni i wjechać pod górkę.
90 stopni zrobione. Pierwszy podjazd, trochę się z nim karaskam, ale na końcu jest fajna kłodka, na której na końcu jest fajna kłodka, na której można się pobawić.
Poszło łatwo.
Drugi podjazd już lepiej, coś tam próbuję na koło.
Znowu.
I teraz co? Oj, na tej dwójce trochę tutaj przegazowałem i mnie wyniosło na koło. No to spróbuję jeszcze raz. Wzniosło mnie, więc musiałem wybrać górkę po lewej stronie. To co? Zjazd. I co? Gleba.
Ach.
Podnosimy jakby nigdy nic. Teraz dwójeczka. Praca sprzęgłem.
Nie w tą stronę, no. Kurczaki. Ach.
Niestety ten motocykl nie jest aż tak łatwo podnieść, więc trochę z nim się bawiłem. Ale jakoś z tego wyszedłem i teraz się kłania praca sprzęgłem. Praca sprzęgłem przez trawers. GoPro niestety wypłaszcza wszystko, więc to się wydaje, że to jest płaskie, ale jakbyście tam stanęli, to nie chcielibyście się tam sturlać w dół po tej skarpie. Były podjazdy, więc teraz kłody.
Co za głupota. Co ja zrobiłem? Jaką ja głupotę odwaliłem? Ale jestem dureń. Pod kątem. Kurde. Pod kątem śliską belkę. I to jeszcze na dwójce. Gdzie nie miałem prędkości i nie mogłem go w ogóle podnieść.
Słuchajcie go, bo on dobrze gada, dobrze gada. To była moja głupota. Oczywiście zapatrzyłem się i następna gleba. Już po którymś razie podnoszenia tej kozy już jazda staje się mniej przyjemna. Ale nadal podjazdy cieszą jak nie wiem. To teraz co? Klasa mistrzowska? Byłem ja w klasie amatorskiej, więc teraz klasa mistrzowska.
Musiałem.
Chyba tato sobie za dużo wyobraził. Ale teraz pięknie podjechał.
Teraz tutaj kłania się liga amatorska. Coś tam próbuję podrywać na jedynce ze sprzęgłem motocykl, ale najpierw się tego pouczę, dobrą pracę sprzęgłem i podrywać na koło. Później tata weźmie mnie w obroty, mam taką nadzieję, i pouczy mnie pivota. Więc na razie muszę próbować. Były podjazdy,
Poszło gładko. I to też.
było próbowanie na kole, więc teraz co?
Następne drzewko.
Kłody. Tu już mnie trochę zniosło, było mokre drzewo. Tutaj też trochę mnie zniosło. A tutaj to małe już bez problemu. Wszystko na dwójeczce ładnie. I teraz mój wuja Bartas. Tatusiu. Ta górka może wam się wydaje prosta, ale taka nie jest. Jest tutaj mega duży pion, a tak poza tym metr na samym końcu jest pionowa górka, pod którą trzeba podskoczyć. Dwójka i pełna maneta. No i co? Klasa mistrzowska teraz się przeniosła na drugą górkę i podchodzą tymi chustkami jak źli.
No ładnie poszedł w tą kałużę, nie powiem. Ja też pewnie pięknie wyglądam oczywiście.
No, wuja trochę mi piegów dorobił.
Oh, fuck. Pfu.
No, mi wuja dorobił piegów, a tacie łupieżu na włosach. Ale teraz pięknie podskoczył. Teraz taty zabawa w piwoty. Zrobił mi pivota. Przednie koło było 20 cm od mojej głowy. Na szczęście miałem kask, więc jakby mnie walnął, myślę, że nic by mi się poważnego nie stało, ale to już nie wiadomo. Więc teraz co? Były podjazdy, były kłody, były gleby, więc teraz powrót. Ale jeszcze przed tym trochę kłod. Pierwsza, druga, trzecia. Ta trzecia już była taka mniej kontrolowana.
Niestety gleba tam by mogła się skończyć fatalnie. Na szczęście jechałem na jedynce, więc motocykl miał obroty, żeby go podnieść. Na przednie koło, na tylnie koło. Teraz jakieś mniejsze. No i co? Wyjeżdżamy do auta i do domu. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Oczekujcie na następne. No i siema.